W trakcie badania U S G wykonujemy różnego rodzaju pomiary. Jednym z pomiarów jest dystans. W jaki sposób masz wykonać pomiar dystansu na aparacie Fujifilm? Po zamrożeniu obrazu naciskasz guzik z plusikiem opisany jako measure. Trackballem najeżdżasz na miejsce, w którym chcesz rozpocząć badanie, pomiar. Naciskamy Enter, przesuwamy i naciskamy Enter. W tym momencie mamy wykonany pomiar dystansu. Kolejny przesuwamy i analogicznie do pierwszego wykonujemy. I w ten sposób możesz wykonać do dziesięciu pomiarów. W aparacie Fujifilm masz możliwość usunięcia pojedynczych pomiarów, które przed chwilą wykonałeś. Wykonuje się to w następujący sposób. W trakcie wykonywania pomiarów pojawiły się kafelki z opisem H jeden, H dwa, H trzy. Jeżeli pomyliłeś się w parametrze numer dwa, klikasz na H dwa, z ekranu znika ten pomiar i możesz go poprawić. W momencie, kiedy chciałbyś usunąć wszystkie pomiary, na dotykowym panelu w górnym lewym rogu znajduje się funkcja Clear, którą naciskasz i usuwasz wszystkie parametry pomiarowe.